Dobry wieczór Państwu. My po prośbie, pewnie Państwo już wiecie, że udało się zrobić rzecz fantastyczną, czyli udało się zebrać pieniądze na bus i w związku z tym Tour de Konstytucja jest już totalnie mobilną historią i za rok znowu możemy przyjechać w dowolne miejsce w Polsce i znowu świetnie pogadać o konstytucji, o tym, co ona dla nas wszystkich znaczy. No ale niestety podróż i dojazd to nie wszystko i w tej sprawie pani Katarzyna.
No bo jeszcze trzeba, żeby nas usłyszano, żeby usłyszano tych wszystkich wspaniałych ludzi, którzy o konstytucji i o praworządności opowiadają. Także mamy taką malutką, malutką prośbę, żeby na przykład dołożyć kilka złotych do nagłośnienia dla Tour de Konstytucja, tak żeby ta konstytucja rzeczywiście się w Polskę niosła i żeby wiedza o niej dotarła do każdych uszu. Bardzo Państwa prosimy, bardzo grzecznie.
Tak, czyli nie poddajemy się, udało się zebrać już bardzo dużo pieniędzy na nasz bus, a teraz jeszcze go doposażamy, żeby to był najbardziej wypasiony Tour de Bus.
Audio Tour de Bus.
Tak jest, bardzo prosimy o Państwa, co tu dużo mówić, pieniądze. Z góry dzięki, pozdrawiamy.
Dzięki, do zobaczenia.